Kiedy kupujesz samochód od handlarza i spokojnie, spokojnie sobie wracasz do domu! Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, mamy Grzesia, mamy Miatę i będziemy dzisiaj uciekać przed powodzią, tylko nie będzie to zwykła ucieczka przed powodzią. Po pierwsze, Grzesiu za nami jedzie i będzie dodatkowo też ruch uliczny, który będzie nam utrudniać ucieczkę. Ludzie będą panikować, żeby dostać się na samą górę i przeżyć powódź. Także zostawcie subika i lajka, jeżeli chcecie więcej BeamNG Drive i przechodzimy do ucieczki. Także wybiera... Gdzie Grzesiu? Grzesiu, uciekamy przed powodzią! Co ty tu robisz? Czemu już przywaliłeś w ścianę? Grzesiu, szybko, woda się zaczęła podnosić. No chodź, jedziemy! Tutaj ludzie już panikują, zderzają się ze sobą. Nie no, ja jadę. Ja jadę, musimy zostawić Grzesia, bo on nie jedzie kompletnie. Musimy jechać jak najszybciej pod górkę. Znaleźć podjazd pod górkę. Już plaży nie widać. Wyprzedzamy tutaj te NPC-ty. Tylko ta Miata jest okropnie wolna. Ona jest serio okropnie wolna. Mam wrażenie, że dosłownie jak maluch, bo zobaczcie, mamy 90 na godzinę. Ja cały czas mam pedał gazu wciśnięty w podłogę. I nie jedzie. Nie no, ty chyba sobie żartujesz. Ona nie potrafi podjechać pod górkę. <laughs> Co to za silnik siedzi? <laughs> Mogę sobie otworzyć dach najwyżej, żeby nam deszcz padał prosto w oczy. Pomoże mi ktoś czy nie? Już wszyscy sobie pojechali, oprócz tego gościa, który się też zastanawia, czy jechać za mną, czy jechać sobie dalej. Ale mając 4 km na godzinę może być ciężko. Nie wiem, czy ktoś tu wsadził silnik od kosiarki. Tamten gość też nie może podjechać. To jest jakaś tragedia. Aż powódź nas w końcu złapała, chociaż nadal silnik działa. <laughs> Jak on działa? Dobra, Grzesiu, tym razem jedziemy razem. Tym razem jedzie... Nie, nie, nie! Co ty robisz? Tędy! I tym razem mamy też większy silnik, tylko Grzesiu chyba sobie nie... Co? Powódź! Powódź! Za nami jest! <laughs> Okej, tym razem Grzesiu za nami jedzie, zobaczcie. Powódź się zbliża, więc musimy jak najbardziej przyspieszyć. Czy Grzesiu jedzie? Jedzie, zdecydowanie jedzie, tylko musimy na niego poczekać. A powódź się zbliża wielkimi krokami. Grzesiu, chodź! Grzesiu, szybko, musimy stąd spadać! Nie! Nie!
Nie! Uciekaj, Grzesiu! Uciekaj! Tym razem szybciej wyruszyliśmy w drogę. Musimy przede wszystkim zachować spokój, jak się poruszamy, żeby nie było żadnych wypadków. Czy Grzesiu za nami jedzie? Jedzie. Tylko powódź się też zbliża, więc musimy jak najszybciej wymijać te auta. Grzesiu ich nie wymija i to może być jego największy problem. Grzesiu, chodź! Grzesiu, szybko! Grzesiu, szybko, nie! Woda zabrała nam Grzesia, więc jedziemy dalej, nieważne. Mamy tutaj nowego kolegę, można powiedzieć. Jedziemy w górę i możemy przy okazji sobie włączyć, znaczy otworzyć dach, żeby poczuć pęd wiatru. Zobaczcie, jaki tu jest korek. Jesteśmy w miarę bezpieczni, bo jesteśmy mega wysoko, ale też pogoda coraz bardziej się pogarsza i trzeba dużo bardziej ufa! Co? Nie, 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 nie. Cofaj, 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 cofaj szybko. Cofaj, nie wiem, którym się cofa. Spanikowałem. Nie, Miata jeszcze nie daje rady podjechać. Nie, nie. Chłopaki, mamy problem.
Mazda Miata.
Dajmy mu w takim razie mocniejszy silnik i teraz spróbujmy poradzić sobie z powodzią. Tylko czy Grzesiu wyprzedza? Grzesiu, proszę wyprzedź. Wyprzedził! Nie, <laughs> Grzesiu jednak nie potrafi wyprzedzać. Szybko, Grzesiu, bo powódź się zbliża, tylko proszę nie zderzaj się z innymi. No chodź! Co on robi? Co on robi? Nie! Grzesiu, jedź! <laughs> No zobaczcie, on jest serio średnio myślącym osobnikiem. W takim razie skupmy się na sobie i spróbujmy jak najszybciej podjechać pod tą górkę. Jest blisko! Jest serio blisko! To jest najgorsze, że my mamy jeszcze tak wolne auto, tak okropnie wolne auto, że one nie daje radę na innym biegu niż jedynka, bo na drugim biegu po prostu zwalnia tylko, a mamy naprawdę mało czasu. Zobaczcie, jak tych drzewa powoli się zatapiają. Okej, dotarliśmy dużo wyżej. Dotarli, jak szybko leci! Nie, nie, znowu to samo! Znowu to... Nie. Dobra, jedź, jedź, spokojnie, spokojnie, jedź, jedź, nie, nie. Razem z Grzesiem zainwestowaliśmy w nowe fury, tylko Grzesiu nie nadąża, nie wiem czemu. Mamy dwa gruzy, dobra, jest Grzesiu, jest Grzesiu i nie jest taki wolny, jak myślałem. Musimy jak najszybciej się dostać. Tutaj można nawet bokiem, prawie dobrze pojechać. I zobaczcie, on rzeczywiście jedzie za nami i wyprzedza innych. Ej, jest serio dobrze. Omijamy wszystkich, tylko Grzesiu może mieć z tym problem. I tych samochodów jest naprawdę dużo, zderzak straciłem. Grzesiu, chodź! Gdzie jest Grzesiu? Wyprzedza ich. Wyprzedza ich, właśnie o to tutaj chodzi. Walczymy o życie.
Czy ja słyszałem wypadek? A, to mój zderzak zahaczył. Czy on przez mój zderzak umrze, bo nie będzie mógł jechać do przodu? Zobaczcie, zderzak go blokuje. Powódź jest już serio, serio blisko. Ale trzymam za niego kciuki, że sobie poradzi. Jesteśmy już prawie na miejscu. Już prawie, prawie na miejscu, uwaga. Tutaj będziemy bezpieczni. Czy Grzesiu jedzie? Czy... Nie, nie ma Grzesia? Nie, nie ma Grzesia? <laughs> Bez przyjaciela czy nie? Ważne, że żyjemy. Ale co jeżeli połączymy samochody jeżdżące po mieście plus zimę? To były nasze samochody do ucieczki? Grzesiu, czy wszystko w porządku? I tym razem, tak jak sami widzicie, Grzesiu ma troszkę lepsze auto od naszego i może tym razem dogoni nas i tym razem się nie zgubi po dwóch, trzech zakrętach. Także Grzesiu, pakuj się do środka i jedziemy. Także powódź się rozpoczyna. Grzesiu, ufam twoim umiejętnościom. Proszę, nie rozwal. Czy widzicie to, co ja? <laughs> Czy on przywalił w pierwszy lepszy słup? Jeszcze przez niego utoniemy. Proszę, Grzesiu, chodź za mną. Chodź za mną, tędy pojedziemy. Gdzie ty jedziesz? Tędy, tędy właśnie, skręcaj, chodź. On miał nadążać, co on robi? Okej, rzeczywiście jedziemy i rzeczywiście to działa, tylko ludzie nie hamują kompletnie. Znaczy hamują, ale nie dają rady hamować normalnie. Mamy już zniszczone koło, ale to nieważne. Grzesiu, tylko jedź i nie przywal w nikogo i będzie super. Musimy tu wyhamować, musimy tu wyhamować. <laughs> Dziękuję. <laughs> Tylko czemu te Audi jest na tył napęd? Specjalnie wziąłem Audi, żeby było 4x4. Grzesiu oczywiście się rozwalił o ten krawężnik, ale nie poddajemy się, jedziemy dalej. Może ten ruch uliczny jakoś bardzo nam tej ucieczki nie utrudni, tylko woda się już zbliża, a ja nie mogę jechać praktycznie. Co? Co? Jak to niby się stało? Jak to niby się stało? Samochód sam się przewrócił. Tak. Super. Cudownie. Czy Grzesiu dasz radę jechać? Daje radę jechać, dobrze. Zaczynamy w takim razie ucieczkę przed powodzią, tylko w miarę szybko trzeba jechać. Tu Grzesiu w prawo. Grzesiu skręcamy. Grzesiu skręcamy. Grzesiu szybko!
Nie! Jeszcze samochód nas walnął, szybko! Jedź! Tylko jedź! Proszę cię! Zobaczcie, tamten już się utopił. Razem z Grzesiem możemy uciec, tylko on musi przyspieszyć. Ma Bugatti i mimo wszystko nie daje sobie rady. Spróbujmy uciec w takim razie bez Grzesia, chociaż chciałem z nim za wszelką cenę uciec. Najgorzej, że gdy jest ruch, trzeba dużo bardziej lekko zahaczyliśmy, lekko, lekko o krawężnik i jedziemy dalej. Ja po prostu czuję tą wodę, jak się zbliża. Co to robi Grzesiu? Czy on za nami jechał? Ej, bez kitu! Jakim ty... Ej, skąd on się tu wziął? No, nie, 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 nie patrzcie na to! Walnął ktoś w Grzesia! Grzesiu, szybko! Zobaczcie, woda już zajęła autostradę, zaraz też dogoni nas. Grzesiu musi jechać, postarać się przynajmniej nas dogonić. Nie mogę dohamować. Kiedy kupujesz samochód od handlarza i spokojnie, spokojnie sobie wracasz do domu! Woda! No tak. Ale w takim razie zróbmy policję, bo Grzesiu sobie nie dawał rady. Tylko tym razem w naszym samochodzie mamy opony z kolcami. Opony z kolcami! Zobaczcie, jaki on jest szybki teraz. W ogóle nie muszę myśleć o tym, że jest jakikolwiek lód, bo po prostu sobie wyhamuję. Bez żadnego problemu. Tylko oleju nie mamy z tego, co widzę. To może być problem. Zobaczmy, czy damy radę dojechać, jak te opony kleją. Czuję się, jakby po prostu nie było zimy. <laughs> Co? Wywrócił się. Okej, dobra. Opony nadal nie pomogą, jak ktoś nie potrafi prowadzić. Jedziemy w takim razie jeszcze raz, bo mijamy wszystkie policje. No, co się dzieje? Te opony są serio za mocne. Omijamy wszystkie policje. Oni się nie poddają, oni cały czas jadą, jeszcze nie mogą wyhamować. Co oni robią? <laughs> Ja nie muszę się starać praktycznie, żeby uciekać. Oni sami siebie rozwalają. Zobaczcie, ja mogę sobie tak zrobić i zahamować, nie? To jest jedyne, co muszę zrobić. I teraz po prostu ominąć tą policję i patrzeć, jak ta policja się topi. Tylko teraz trzeba szybko, bo ta powódź jest mega, ale to mega szybko zbliża się tu z wielką prędkością. Te opony z kolcami są serio za dobre wręcz. <laughs> Co, To wygląda? Wyobraźcie sobie, że ktoś w zimę jedzie 250 na godzinę, kiedy jest lód na drodze i hamować się nie da. Okej, tu trzeba delikatnie zwolnić, żeby nasz samochód się po prostu nie wywalił. I uwaga, hamujemy, hamujemy! Udało się wyhamować! Z prawie 300 km na godzinę. Gdzie jest powódź w ogóle? Zobaczcie, zalała całe miasto już. Żadna policja pewnie tego nie przeżyła. W takim razie musimy się serio pośpieszyć, bo robi się niebezpiecznie. Szczególnie, że nie mamy oleju w silniku. Powódź się serio szybko zbliża. Musimy przyspieszyć, musimy przyspieszyć, musimy przyspieszyć. Ej, to bardzo przyspieszyć. Szybko, szybko, zakręt, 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 zakręt. Ten zakręt jest najgorszy. Nie, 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 nie. Jedź, jedź, jedź. Tak, udało się. Pod sam koniec! Zobaczcie, jesteśmy na samej górze. Przetrwaliśmy to. Jedyne, czego mi w sumie brakuje, to Grzesia, który jest tam gdzieś w górze. <laughs> To było straszne. Mimo że sam je zrespiłem, to się nie spodziewałem czegoś takiego. <laughs> Co tu się dzieje? I oni cały czas spadać będą. <laughs> Może przesadziłem delikatnie z ilością, ale to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. No, <laughs> przeleciał nagle z nieba. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. No i pa pa.